Cześć wszystkim, z tej strony Ula i witam Was w kolejnym tutorialu. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić owijki na modele koni. Owijki wydają się być bardzo proste, a jednak zrobienie takich, które będą dobrze wyglądać na modelu, zawsze sprawiało mi sporo kłopotu. Przez lata szukałam różnych metod. Od razu na myśl przychodzi rzep, ale dla mnie jest zbyt toporny i po prostu źle wygląda. Jakiś czas temu dotarła też do mnie metoda robienia owijek z bandaża samoprzylepnego. Przyczepia się on sam do siebie, ale nie jest klejący. Dzięki temu przycięty na odpowiednią szerokość całkiem nieźle wygląda na modelach. W opisie filmu zostawię Wam namiary na twórców, od których można takie kupić, jeśli nie chcecie inwestować od razu w kilkumetrowe rolki. Mimo że sama posiadam kilka kompletów, to nie jestem jakąś wielką fanką tej metody. Wymyśliłam więc własną. Zapraszam. Zacznijmy od materiałów. Odpowiednia tkanina jest tutaj absolutnie kluczowym elementem. Musi mieć trzy niezbędne cechy. Być cienka, delikatnie elastyczna i nie strzępić się na brzegach. Odkryłam, że większość bluzek i t-shirtów jest zrobiona z idealnego materiału. Przekopcie więc swoją szafę albo jakiś second hand i do dzieła. Niektóre lamówki bawełniane też dadzą radę, pod warunkiem, że się nie strzępią i mają choć odrobinę elastyczności. Od razu mówię, że polar czy filc totalnie się nie nada, jest stanowczo za gruby i za sztywny. Będzie nam także potrzebny kawałek sztucznej skóry lub tasiemki w dowolnym kolorze, linijka, nożyczki, klej uniwersalny, kawałek kredy lub suchej pasteli, nitka pasująca kolorem do naszej tkaniny oraz igła. Niezbędny będzie też cienki drucik. Naprawdę cienki. Mówimy tutaj o grubościach od trzech dziesiątych do pół milimetra. Spinacze biurowe odpadają, od razu mówię. To naprawdę musi być bardzo, bardzo cienki drucik. I oczywiście szczypce do zaginania i odcinania druciku. Bierzmy się do pracy. Jak zawsze wzoruję się na prawdziwym sprzęcie. Przeliczam więc wymiary owijek w rozmiarze full na odpowiednią skalę. Tym razem nie ma szablonów, bo umówmy się, to kwestia wycięcia prostokątów, ale przygotowałam taką pomocniczą tabelkę. Rozkładam tkaninę na równej powierzchni. Brzeg linijki pokrywam warstwą kredy lub pasteli i ostrożnie przykładam ją na materiał. Lekko dociskam i przesuwam, tak żeby zostawić ślad. Następnie zaznaczam punkt na odpowiedniej wysokości, w moim przypadku dwunastu milimetrów. Powtarzam to w kilku miejscach i ponownie tworzę linię przy pomocy linijki, łącząc ze sobą te punkty. W ten sposób mamy proste, równe pasmo. Zaznaczenie to jedno, ale trzeba to jeszcze ładnie wyciąć. Upewnijcie się, że wasze nożyczki są naprawdę ostre i starajcie się ciąć powoli i dokładnie. To zaważy na końcowym wyglądzie owijek, więc naprawdę warto się przyłożyć.
Wytnijcie tyle pasków, ile tylko potrzebujecie, ale starajcie się ich nie rozciągać za mocno po wycięciu. To może zupełnie zrolować i zniszczyć materiał. Przycinam pasek na odpowiednią długość i na jednym z końców nakładam malutkie kropelki kleju w samych rogach. Dla precyzji pomagam sobie wykałaczką. Zaginam rożki do środka, żeby stworzyć taką spiczastą końcówkę. Powtarzam ten krok z resztą pasków i odkładam je na chwilę na bok. Zajmijmy się teraz zapięciem. Odcinam krótki kawałek druciku i łapię go w okrągłe kombinerki. Tworzę bardzo, bardzo małe kółeczko. Chwytam końcówkę i zaginam ją w stronę kółka. Powstałe zagięcie zaciskam jeszcze bardziej, żeby jak najmniej odstawało. Odcinam nadmiar i oto nasz mini haczyk, sekret całej metody. Wycinam odcinek sztucznej skórki lub tasiemki i zaokrąglam rogi. Nawlekam nitkę na igłę, tak żeby jeden koniec był wolny, a drugi kończył się supełkiem. Umieszczam mój haczyk tuż przy końcówce paska i zaczynam go przyszywać. Kilka małych szwów w zupełności wystarczy. Zawiązuję supełek, odcinam i zabezpieczam nitkę odrobiną kleju. Teraz nawlekam nitkę w kolorze tkaniny, dokładnie tak samo jak poprzednio. Pasek z haczykiem umieszczam na spodniej stronie owijki i przyszywam kilkoma drobnymi szwami. Następnie tworzę taki mini trójkąt dla ładnego wykończenia. Powtarzam to jeszcze trzy razy i owijki są gotowe. W skali Little Bits może się Wam bardzo przydać penseta. I zamiast sztucznej skóry lepiej sprawdziła mi się tasiemka satynowa o szerokości jeden przecinek sześć milimetra. Przed przyszyciem do niej haczyków najpierw przykleiłam je małą ilością kleju, bo inaczej ciągle mi uciekały. Reszta procesu wygląda dokładnie tak samo jak poprzednio. Wiem, wiem, czekacie, aż pokażę, jak to się zakłada. Ale absolutnie nie stosujcie tych instrukcji na zwierzętach. W miniaturze akcesoria mają tylko wyglądać, a nie poprawnie działać. Jasne? Żeby było łatwiej zacząć, używam kawałka taśmy malarskiej i po prostu przyklejam początek owijki na środek nogi. Upewnijcie się, że zapięcie idzie z wiatrem, jak to mawia moja trenerka. Pierwszym okrążeniem po prostu zakrywam taśmę i zaczynam kierować się w dół. Przekładam owijkę pod staw pęcinowy, do tyłu i znowu idę do góry, tworząc z przodu subtelną, odwróconą literę V. Później po prostu lecę do góry, pilnując, żeby pasek się nie marszył ani nie zawijał. Zatrzymuję się tuż pod stawem nadgarstkowym. Gdy dotrę do końca, zahaczam mój haczyk o materiał, tak żeby lekko się w niego wbił. Tada! Właśnie w ten sposób moje owijki trzymają się na nodze. Zakładanie czasami wymaga kilku prób, można też je przyciąć, jeżeli wyjdą za długie, albo odrobinę poprawić. Generalnie róbcie tak, żeby wyglądało dobrze. Te owijki można też oczywiście zwijać, tak jak prawdziwe. I właśnie za to lubię tą metodę, bo wyglądają równie dobrze na modelach, jak i same w sobie.
I to tyle, co dla Was na dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. Koniecznie dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie. Po więcej zdjęć, jak zawsze zapraszam na Instagrama, a my widzimy się w kolejnym filmie już niedługo.